Ten podcast ma charakter wyłącznie edukacyjny i w żadnym wypadku nie stanowi ani nie zastępuje porady prawnej. Kiedy składałem petycję o sponsorowanie na zieloną kartę dla mojej żony i dzieci, byłem posiadaczem zielonej karty. Moja petycja jest obecnie w toku i nie została jeszcze rozpatrzona, a ja niedawno zostałem obywatelem Stanów Zjednoczonych. Jak to wpłynie na moją petycję o zieloną kartę dla mojej rodziny? Jeśli złożył Pan wniosek o wydanie zielonej karty dla żony i dzieci, będąc posiadaczem zielonej karty, a teraz jest Pan obywatelem Stanów Zjednoczonych, rodzaj wizy imigracyjnej, którą mogą otrzymać członkowie Pana rodziny, ulegnie zmianie. Będzie Pan musiał powiadomić Centrum Procesowania Wiz National Visa Center, NVC, przedstawiając dowód posiadania obywatelstwa Stanów Zjednoczonych, kopię certyfikatu naturalizacji lub paszportu amerykańskiego, aby mogli oni zaktualizować kategorię wizową członków Pana rodziny. W przypadku małżonki i małoletnich dzieci ich kategoria wizowa zostanie zmieniona z kategorii rodzinnej drugiej preferencji F2A do kategorii najbliższych krewnych IR. Kategoria IR, czyli Immediate Relative, są to wizy dla najbliższych krewnych obywateli amerykańskich i jest to najkorzystniejsza kategoria wizowa, gdyż nie ma ograniczeń co do liczby wiz, które są wydawane każdego roku i w związku z tym okres procesowania tego typu wiz jest najkrótszy. Jeśli petycja rodzinna, którą złożył Pan jako posiadacz zielonej karty dla współmałżonki, obejmowała małoletnie dzieci, czyli dzieci poniżej 21 roku życia i stanu wolnego, teraz jako obywatel Stanów Zjednoczonych będzie Pan musiał złożyć nowe i oddzielne petycje dla każdego dziecka. Różni się to od petycji rodzinnej drugiej preferencji F2A, która pozwala na ujęcie małoletnich dzieci w petycji rodziców. Jeżeli natomiast jako posiadacz zielonej karty złożył Pan wniosek o zieloną kartę dla dorosłych dzieci powyżej 21 roku życia i stanu wolnego, NVC zmieni ich kategorię wizową z drugiej preferencji rodzinnej F2B na pierwszą preferencję rodzinną F1. W przeciwieństwie do małoletnich dzieci, zmiana kategorii w przypadku dorosłych dzieci może nie być korzystna dla nich, ponieważ czasami czas oczekiwania na wizę F2B jest krótszy niż czas oczekiwania na wizę F1. W takim przypadku dorosłe dzieci ubiegające się o wizę mogą zrezygnować z konwersji na wizę kategorii F1 i pozostać wnioskodawcą o wizę w kategorii F2B.
Należy zatem sprawdzić biuletyn wizowy, aby zobaczyć, czy pozostanie w kategorii F2B dla Twojego dorosłego dziecka stanu wolnego byłoby pomocne. Wnioskodawcy, którzy chcą zrezygnować z konwersji na kategorię F1 i zachować datę pierwszeństwa w kategorii F2B w momencie zmiany na kategorię wizy F1, muszą złożyć w tym celu odpowiedni wniosek do NVC, korzystając z internetowego formularza NVC. NVC przekaże wniosek do USCIS i zmieni kategorię wizy z powrotem na F2B po otrzymaniu zgody USCIS. Wnioskodawcy, których sprawa znajduje się już w ambasadzie lub konsulacie Stanów Zjednoczonych za granicą, powinni zwrócić się do ambasady o złożenie wniosku w ich imieniu. Urzędnik konsularny przekaże wniosek i rozpatrzy wniosek wizowy w kategorii F2B dopiero po otrzymaniu zgody USCIS. W celu uzyskania więcej informacji w temacie prawa imigracyjnego zapraszam również do wysłuchania moich innych podcastów dostępnych na stronie www.piaseckalaw.com.